Poznaj Fly Bar, nowe, magnetyczne miejsce w centrum Wrocławia. Czeka na Ciebie praca, wiele spraw biznesowych? Nie śpiesz się, tu możesz pozostać na dłużej. Energetyczne przekąski, szybki hot spot i sprzyjająca twórczym rozwiązaniom atmosfera sprawią, że dzień będzie miał intensywny smak przyjemności. Fly Bar nadaje nowy wymiar spotkaniom biznesowym. Jedyna w swoim rodzaju multimedialna sala konferencyjna to miejsce, które przyciąga same dobre idee. A może pragniesz wpaść na swobodny lunch z przyjaciółmi i omówić kilka ważnych spraw? Fly Bar sprzyja rozmowom i budzi pozytywną energię. Może sprawia to pyszna kawa, a może fantastyczne koktajle. Tu również rozpoczniesz wieczorną zabawę, choć zapewne doskonałe drinki i klubowy klimat zatrzymają Cię na dłużej. Fly Bar to także świetne miejsce na zorganizowanie imprezy firmowej czy prywatnej, którą każdy będzie długo pamiętał. A wszystko to dzięki największemu sekretowi świata – przyciąganiu. Fly Bar. Everybody flies to feel good.